Nauka oparta na elementach gier. Ta forma nauki obejmuje wykorzystanie gier komputerowych jako części programów e-learningowych, jak również w ramach bardziej tradycyjnych, sformalizowanych kursów szkoleniowych. Gry zakładają zanurzenie w sytuacji, dzięki czemu gracze mogą nauczyć się rozwiązywania problemów, współpracy
I komunikacji między sobą, a także rozwijać umiejętności przywódcze. Gracze muszą czerpać informacje z różnych źródeł, jak w życiu realnym, szybko podejmować decyzje, poznawać zasady gry w trakcie samej rozgrywki oraz tworzyć strategie do pokonywania przeszkód i zrozumieć złożone systemy poprzez eksperymenty.
Do opisania tego, co inni nazywają innym podejściem do wykorzystania gier w celach edukacyjnych, używa się niezgrabnego terminu gamifikacja. Jednak jedyna istotna różnica polega na tym, że gamifikacja bardziej skupia się na motywacji uczących się poprzez konkurencję, zachęty i nagrody w postaci wykorzystania tablicy liderów.
Tabeli, na której wymienione są nazwiska wiodących uczestników gry, zdobywania punktów za osiągnięcie wyższego poziomu oraz otrzymywania znaczków, cyfrowych wskaźników poziomu osiągniętych umiejętności.
Nauka oparta na podejściach związanych z grami jest zadaniem trudnym. Aby zaplanować i wdrożyć ją w praktyce, potrzebne są czas i wysiłek. Konieczne jest podjęcie następujących kroków.
Określenie celów, jakiego rodzaju zachowanie ma rozwijać gra. Wybór lub stworzenie gry, która skoncentruje się na pożądanych formach zachowania i będzie odpowiednia dla osób, które w niej uczestniczą. Zdecydowanie, jakie wsparcie będzie udzielane poprzez e-learning. Określenie dla uczestników gry, jak powinni oceniać swoje wyniki w grze pod względem takich obszarów jak rozwiązywanie problemów, praca zespołowa i umiejętności przywódcze. Zapewnienie, aby uczestnicy gry przeprowadzili tę analizę i sporządzili listę przyswojonych lekcji.
Upewnienie się, że uczestnicy gry zidentyfikują, jakie działania muszą podjąć, aby zastosować zdobyte lekcje w swojej pracy.